Ambitne plany postawiły przed sobą tarnowskie władze. Nowe ronda, parkingi i dodatkowe pasy jezdni. W planach jest także wybudowanie ronda na skrzyżowaniu ulicy Krakowskiej, Czerwonej i Koszyckiej. Ma przypominać istniejące już rondo na ulicy Chemicznej.
Planowanym rondzie na skrzyżowaniu Krakowskiej, Czerwonej, jak i Koszyckiej. O zmianę tych rozwiązań dopominają się zarówno mieszkańcy, jeszcze niedawno było sporo głosów radnych w tej kwestii. Tu były dwie alternatywy, rondo turbinowe, jakie już mamy w mieście Tarnowie, i rondo dwupasowe, tradycyjne. I tu po konsultacjach Gmina Miasta Tarnowa uznaje, że to rondo bardziej proste, nieskomplikowane, ale na tyle duże, żeby było dobrze przejezdne, żeby było czytelne, bezpieczne, tak jak te największe ronda, które były wybudowane w ostatnich latach w mieście Tarnowie. Mam tu na myśli przede wszystkim rondo w Mościcach, jak również rondo, ale to już jest rondo turbinowe na skrzyżowaniu ulicy Czystej i Wiesława Wody. Na tych rondach kierowcy nie mają w Tarnowie żadnych problemów.
Jedną z najciekawszych planowanych zmian jest także czteropasmowa droga z ciągiem rowerowo-pieszym przy wyjeździe z Tarnowa ulicą Lwowską.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.